Kupujemy oczywiście skinka. O tak. Zawsze chciałem go mieć, ale był za drogi. Teraz jest fajna przecena. Dlatego go kupuję. Mam jeszcze jednego skina do Edzia. Wydropiłem, mam nawet dwa. Ten jest do dupy, jak wszyscy pewnie wiedzą. Ten jest fajny, mi się podoba i ten też mi się podoba. Mam takie rzeczy tutaj. Jeszcze hiperki nie mam, ale trzeba ją kupić w końcu. No, chyba że poczekam i ją po prostu dropnę. Zobaczymy sobie teraz, jak wygląda ten atak. Dobra, jakaś animacja? Nie. Ult wygląda tak. No i w sumie spoko. Teraz zobaczymy na hiperce, to nie powinno być żadnej rzeczy. A nie, jest. Jest animacja.